Jankes, cześć, witam, zapraszam na kolejną imprezkę w ESKA TV. Co przed nami? Na pewno ogromny zestaw imprezowych klipów. Z pewnością wpadniemy do klubu z kim? Razem z cudowną Olą będziemy robić różnego rodzaju cudawianki. Co jeszcze? Będą prezenty. Imprezka, dwunastka, w środku dwie płyty, mnóstwo dobrej muzy to do wzięcia w konkursie, który już wkrótce. No i coś świeżego, nowego, rewelacyjnego, wspaniałego. Mógłbym tak jeszcze długo. Będziecie mogli od dzisiaj pozdrawiać. W jaki sposób? Wysyłając message do mnie, do Jankesa. Wklikujecie message'a w swój telefon, wysyłacie to wszystko i to ląduje tutaj na moim monitorku po lewej stronie. 7242 to numerek 7242, SMS-a rozpoczynacie hasłem impreza. Startujemy, to jest imprezka, to jest Jankes, lecimy. No!
Witajcie moi drodzy, tu Ola, a to jest program Imprezka w ESKA TV Hit na czasie. Dzisiaj będziemy się bawić we Wrocławiu w hali stulecia na imprezie Godskitchen. Zagra Basto, zagrają Cosmic Gate, będzie się działo. Tam ludzie się naprawdę niesamowicie bawią. Ja zaraz poszukam kilku odważnych, którzy będą mieli okazję kogoś pozdrowić. A jeżeli wy chcecie kogoś pozdrowić, to możecie to zrobić. Wystarczy, że wyślecie SMS-a i tam wpiszecie swoje pozdrowienia, a one pojawią się tutaj na dole. Tymczasem lecę na dół i sprawdzę, jak się bawią ludzie. Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w ESKA TV Hit na czasie. Ze mną Przemek i Agnieszka. Agnieszka, czy zauważyłaś, że mamy bardzo modne sukienki?
Tak.
Znasz się na modzie. Jak się bawicie?
Proszę?
Jak się bawicie?
Świetnie! Impreza super! Dawno takiej we Wrocławiu nie było.
Twoja dziewczyna się trochę wstydzi, dlatego ty masz szansę pozdrowić swoich znajomych.
Ona trochę się zawstydziła, bo masz taką samą sukienkę.
Dobra, dobra, teraz możesz pozdrowić swoich znajomych.
Dobra, chciałem pozdrowić wszystkich znajomych, wszystkich ludzi, którzy to są, DJ, ciebie i całe Radio ESKA.
Dziękuję bardzo za pozdrowienia dla mnie.
Oglądacie imprezkę w ESKA TV. Tutaj w tym miejscu również możecie pozdrawiać. W jaki sposób? Wysyłacie message do Jankesa na 7242 za 2 zł z malutkim hakiem, czyli z tak zwaną watą. SMS-y lądują tutaj na moim monitorze po lewej stronie. Proszę bardzo. Jankes, pozdrów wszystkich, no ktoś zwariował, pozdrów wszystkich uczących się na koło z ekonomii. Ludzie, no zwariowaliście tak przy okazji. Nie uczymy się dzisiaj, przede wszystkim imprezujemy. Za chwilę kolejny zestaw imprezowych klipów. Wracamy do Olki, która robi szubidubi w klubie. No i co jeszcze? Za kilka chwil w imprezce do wzięcia ta ładna składanka, która już do was powolutku leci. No, za chwilę do was wracamy.
Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w ESKA TV Hit na czasie. Ja się bardzo cieszę, bo ten oto mężczyzna sam do mnie podszedł i powiedział, że chciałby troszeczkę porozmawiać. Mój drogi, jak masz na imię?
Mam na imię Arek, pozdrawiam swoich znajomych, jest elegancko.
Ale czekaj, czekaj, zaraz pozdrowisz. Jak się dzisiaj bawisz? Jak ci się podoba impreza Godskitchen?
Elegancko się bawię, jest elegancko.
A jeżeli będzie kolejna edycja, znowu się na niej pojawisz?
Na pewno, bo zjadłem dobrego hamburgera, jest dobrze.
No to teraz możesz pozdrowić swoich znajomych.
Pozdrawiam znajomych, wszystkich, nie będę nazw wymieniał, bo za dużo ich jest. Wow!
Super, bardzo ci dziękuję.
Oglądacie imprezkę w ESKA TV. Ola na imprezie, Jankes w studiu, między innymi z waszymi SMS-ami i z czym jeszcze? Z prezentami! Proszę bardzo, składanka ESKA Imprezka, część 12, w środku dwie płyty, 40 dobrych numerów, między innymi w środku Gangnam Style. Co zrobić, by zgarnąć ten składak? Wystarczy odpowiedzieć na proste jankesowe pytanie. Podajcie trzech polskich artystów, których można znaleźć na tej składance. Odpowiedzi, te dobre najlepiej, wysyłajcie drogą mailową na jankes@eska.tv jankes@eska.tv. Dziękuję za uwagę, za chwilę do was wracam.
Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w ESKA TV Hit na czasie. Znalazł się odważny, sam do mnie podszedł i powiedział, że chciałby porozmawiać. Jak masz na imię?
Norbert,
A skąd jesteś?
z Żardowa.
I jak się dzisiaj bawisz na imprezie Godskitchen?
Najlepsza impreza na świecie.
Najlepsza? Czyli jak znowu będzie ta impreza, to na pewno przyjedziesz, tak?
Na 100%, na 100% przyjadę tutaj. Za każdym razem.
Okej, to teraz chwilka dla ciebie. Możesz pozdrowić swoich wszystkich znajomych, bo tutaj jesteśmy otoczeni.
Pozdrawiam cały Żyrardów, bawmy się, jest tu dobrze, przyjeżdżajmy tutaj, jest super. Young
Super, dziękuję ci bardzo. Moi kochani, oglądacie program Imprezka w ESKA TV, hit na czasie. Ze mną naprawdę imprezowa para. Przedstawcie się.
Jagoda?
Remik?
Dużo razem imprezujecie?
Oj, 4 lata, 5 lat.
Dosyć często, na każdych eventach jesteś.
No to super, jestem z was dumna, że tak długo wytrzymujecie. A jak się wam podoba dzisiaj na imprezie Godskitchen?
Całkiem nieźle, ale mało ludzi.
Super! A tam mało ludzi, powiem ci, że byłam na takich imprezach, na których było dużo mniej. A teraz czas dla was, pozdrówcie swoich znajomych, tych, którzy nie mogli tutaj dzisiaj być.
No to szczególnie Joannę i Ciechana. Bardzo pozdrawiamy. Szkoda, że nie jesteście z nami.
Dokładnie. Naszych najlepszych kumpli.
Dobrze. Najlepszych.
Wszystkich znajomych.
Dobra, to ja też pozdrawiam waszych wszystkich znajomych.
Dziękujemy ci bardzo.
Oglądacie imprezkę w ESKA TV. Przed chwilą do Jankesa doleciał bardzo ładny SMS. Cytuję, nawet go zapamiętałem w tej swojej malutkiej głowie. Jankes, ogarnij się, myślnik Kaśka. Dziękuję pani Kasiu, dziękuję za ładnego SMS-a. Oczywiście zastanawiam się, co mam takiego tak do końca ogarnąć. Może tutaj, bo tu jest trochę słabo. Ale obiecuję poprawę, ogarniam się i wracam do was już wkrótce w kolejnej imprezie, której pamiętacie, pamiętacie, pamiętacie? Możecie pozdrawiać drogą SMS-ową. Na dziś to wszystko. Odmeldowuje się Jankes. Do zobaczenia. Cześć, pa.